W raju, kiedy Pan Bóg stworzył Adama i Ewę, dał człowiekowi wszystko. I wiemy jeszcze z historii biblijnej Starego Testamentu, kiedy czytamy Księgę Rodzaju, że Adam i Ewa, oni dostali od Pana Boga to, co było potrzebne im do życia. Oni się o nic nie martwili, oni mieli, nie, można powiedzieć, nieograniczoną władzę tam w tym królestwie. I dostali jeszcze jedną rzecz od Pana Boga, którą każdy z nas ma, a więc wolną wolę. Nie byli zdeterminowani przez Boga, a mogli robić, co im się nie podoba. I wiemy też, że pewnego dnia naruszyli jedno z przykazań Pana Boga i spożyli owoc z drzewa poznania dobra i zła. I wiemy też, co się wydarzyło. Ludzie też, my wszyscy mamy wolną wolę. Po stu dwudziestu czterech latach nasz kraj odzyskał niepodległość. Nie cieszyliśmy się może długo tą niepodległością, ale ten okres od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do wybuchu drugiej wojny światowej był okresem też szczególnym w naszym kraju, ponieważ wiele osób oddało swoje życie za wolność, wiele osób oddało swoje, swoje życie za religię, wiele osób poniosło śmierć za to, że byli wyznawcami też i Chrystusa. W tym szczególnym okresie, tuż po odzyskaniu niepodległości, pamiętamy, że nasza cerkiew otrzymała też autokefalię. W zeszłym roku obchodziliśmy jubileusz uzyskania autokefalii sto lat. Mija sto siedem lat od tego momentu, gdzie cieszymy się wolnością. To my świadczymy o tym, jaki jest nasz kraj. To my świadczymy o tym, jaki będzie nasz kraj. A zawsze powinniśmy pamiętać, żeby wszystko, co robimy, robić z błogosławieństwa Bożego. Bo to też Bóg kieruje nami, tymi, którzy rządzą naszym krajem, tymi, którzy rządzą naszym też miastem. I zawsze w różnych momentach, kiedy czasami jest bardzo trudno podjąć decyzję, tak jak tą decyzję musiał podjąć Adam i Ewa, kiedy byli kuszeni przez złego ducha, my powinniśmy pamiętać, a może jeszcze zwróci, zwrócę się do Pana Boga, do Przenajświętszej Bogurodzicy, do mego patrona, do świętego, a niech mi może pomoże w, pod, w podjęciu jakże ważnej decyzji dotyczącej naszego jestestwa tutaj na ziemi.
Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za to, że możemy żyć w tym wolnym kraju. Dziękujemy Panu Bogu, że nasze dzieci mogą chodzić do szkoły, że my możemy chodzić spokojnie do pracy, że nie widzimy nad naszym niebem latających samolotów, chociaż to, co się dzieje tam na wschodzie, oczywiście przeraża nas wszystkich. I powinniśmy zawsze prosić Pana Boga, żeby ten pokój w naszym kraju był. To my powinniśmy dbać o to, żeby nasze dzieci, nasze wnuki mogły mieszkać w wolnym kraju, nie musiały brać, tak jak nasi przodkowie kiedyś, broni do ręki i bronić naszego kraju. To od nas bardzo dużo zależy. Dziękujemy Panu Bogu, podziękowaliśmy. Będzie jeszcze modlitwa.